Cześć, dzisiaj mamy dzień ósmy naszego pobytu w Stanach. Wczoraj, w dzień siódmy, niewiele nagrywałem, bo pogoda była fatalna. Cały dzień ulewnie padało, ale był wczoraj finał Mistrzostw Świata w piłce siatkowej. Zatem razem z gospodarzami pojechaliśmy do typowo polskiej, amerykańskiej knajpy. Nazywała się Second Time i tam, pijąc piwo przy barze, oglądaliśmy y, cały mecz. Pogoda była no, no, wstrętna. Zaraz wam pokażę, jak wyglądało na zewnątrz w Chicago. Natomiast w samym barze, no niesamowita ciekawostka, bo pierwszy raz w życiu żeśmy byli w tego typu barze i rzeczywiście atmosfera była e, niesamowita. Sami Polacy. E, dziwne zwyczaje. Pierwszy raz z tym się spotkałem, bo siedzieliśmy przy barze i piliśmy na rachunek. Ale żeby pić na rachunek, a nie płacić gotówką od razu po złożeniu zamówienia, należało w depozyt złożyć swoją kartę kredytową barmance. Ciekawa rzecz, bo w Europie e, człowiek pilnuje, żeby karta kredytowa czy płatnicza generalnie nie zniknęła z pola twojego widzenia, a tam kelnerka wzięła i później na każde zamówienie realizowana, na sam koniec przyniosła rachunek razem z kartą, zapłaciło się i święty spokój. Po południu spędziliśmy sobie, po południu i wieczorem spędziliśmy sobie wspólnie przyjemnie czas. Pożegnaliśmy się z gospodarzami, bo oni wcześniej rano dzisiaj do pracy jechali. My w tej chwili mamy jeszcze pół godziny, wychodzimy z domu, jedziemy na lotnisko Midway w Chicago i o godzinie siedemnastej mamy być w Waszyngtonie. Także czeka nas kilkugodzinna podróż do Waszyngtonu. E, relacje z tej podróży oczywiście załączę. Trzymajcie się, cześć, na razie.
Dobra impreza. Już opuszczamy dom, opuszczamy Chicago. Nie spodziewaliśmy się, że mój serdeczny kolega jeszcze z lat osiemdziesiątych tak, tak nas przyjmie razem ze swoją dziewczyną. Także Adam, Beata, bardzo dziękujemy. To był świetny, świetny pobyt, świetny czas spędzony z wami. Każdy wieczór, a wczoraj już cały dzień spędziliśmy razem. To było niesamowite przeżycie. Wielkie dzięki. Jesteśmy już na lotnisku Ronalda Reagana w Waszyngtonie. Mamy kilkugodzinny poślizg. Po prostu na trasie przelotu były jakieś burze potężne i, i opóźnienie mamy czterogodzinne. Mieliśmy być o piątej, jest dziewiąta wieczorem, więc nie wypada nic innego, tylko wsiadać w Ubera i Uberem jechać do wynajętego pokoju. Czekam na Patrycję, bo wyszła do toalety i, i idziemy poszukać Ubera. To się zamówić Ubera, tylko znaleźć miejsce, żeby nas odebrał. Na razie. Już jest nie, prawie jedenasta. Jesteśmy już w, domki, w domku. A nie w takiej przybudówce. Mamy pokoik. Wszystko, co potrzebne do spania i do życia na trzy dni jest na miejscu. Bardzo fajnie. I mamy wspaniały ogródek, gdzie możemy sobie usiąść, napić się, e, piwa, zapalić papierosa, a przed chwilą wziąłem Patrycję na pełen emocji spacer, bo poszliśmy do najbliższego sklepu, gdzieś około piętnastu minut nocnego, kupić jakieś zimne piwo. No i tutaj nasza dzielnica jest bardzo fajna, natomiast tam troszeczkę dalej to już takie nie za bardzo podejrzane. Patrycja była cała w strachu, e, spanikowana, ale ja tam bez obaw szedłem. Chłopcy, chłopcy kolorowi, którzy tam po drodze spotykaliśmy, pokierowali nas do sklepu. Przed sklepem też siedziało żuleria taka kolorowa, a chłopaki nam ustąpili miejsca na schodkach. Oczywiście chcieli się zakolegować po wyjściu ze sklepu z nami za jednego dolara, ale powiedziałem, że płaciłem kartą, że nie, kartą nie mam gotówki, ale mili, sympatycznie, więc tylko dlatego, że to jest Ameryka, tylko dlatego, że to jest noc i tylko dlatego, że e, jakieś w głowie działają stereotypy, to rodzą się te demony w naszych umysłach. Moim zdaniem niepotrzebnie. Oczywiście trzeba być ostrożnym, ale wszystko było w porządku. Teraz odpoczywamy, jest strasznie duszno, strasznie gorąco, więc złapiemy oddech, posiedzimy z godzinkę, idziemy spać, bo jutro trzeba zwiedzać Waszyngton. Jutro Wam pokażemy nasz pokoik i okolice. Dobranoc. A to jest nasz ogródek. Bardzo fajny.